Okej. Do robienia apteczek. No dobra, fajnie. Tak myślałem, że to pewnie będzie do czegoś takiego potrzebne, a nie skończył tego zrobić. No dobra, skończy później. <laughs> A ten pies już tutaj śpi. Priscilla, gdzie ty śpisz? Kurczę, trzeba ci przenieść to pudełko. Albo konik ci zajął tutaj miejsce. A to co jest? Alpaka. Można do polowania, jak już się tutaj zapędziła, dać. Czyli tak, tu mamy, będzie ciepło, będzie ciepło, tu już jest wszystko ok. Na zewnątrz minus 7. No rzeczywiście, zaczyna być już zimno. Czy Priscilla wytrzymuje potrzeby? Zdrowie. Stara rana postrzałowa. Banan, co robisz? Wycinasz te kamienne bloki. Okej, o to chodziło. Tu już powinno być ciepło. Jeszcze nie, bo jeszcze to trzeba zrobić. Skończcie ten grzejnik. A, to miałem przenieść, bo to był taki fotel. Przenieść do... A na przykład tu. Konstrukcja nieudana. No banan. W ogóle ile czego mamy? Komponentów jeszcze mamy. Drewna troszeczkę jest. Skóra. Najwięcej mamy bloków granitu. 177. Bardzo dobrze. Więc teraz coś miałem zrobić. Podłogi z granitu. To sobie będziecie powoli robić. O, jakaś jest wichura na zewnątrz. Zamieć śnieżna. Tu jest ciepło. Tu jest 14 stopni, ale chyba nie jest tak źle. 15 stopni, 16 stopni. 20.
Tu jest zimno, 11. Tu akurat jest dobrze, żeby tak było. Tu jest 40 aż stopni. No dobra, to tu jeszcze trzeba wentylację zrobić. Temperatura. Albo w sumie na tę stronę można zrobić kratkę wentylacyjną. Gejzer można obudować ściana. A gdzie jest gejzer? Mamy gdzieś jakiś gejzer? A ten! No, ciepło może wytwarzać rzeczywiście. Ale czy to jest na razie tak nam potrzebne? To nam daje energię spokojnie. Tutaj to zużywa drewno trochę. <clears throat> Więc tak trochę zużywamy. A w ogóle te lampy można wyłączyć, przecież tam nikt nie ma. Tam nikogo nie ma w tym momencie. Nie musimy tam nic świecić i zużywać energii. Banan dostał zatrucia. Brudny obszar gotowania. Tu jest gotowanie obszar. Ok. W takim wypadku sprzątacz. Wszyscy mają na priorytecie 2 sprzątanie. Czy nikomu nie jest zimno, ani nikomu nic złego się nie dzieje? Dobra, ty masz ten amplifier. Ty też masz amplifier. Dobra, zatrucie pokarmowe to ci przejdzie. Żarcia. Z żarciem będzie problem, bo trzeba by coś upolować jeszcze. Tylko nie bumalopę. To możemy upolować. Dwie alpaki. <clears throat> To jeszcze się da zebrać, mimo zimna. Więc też możecie pozbierać troszeczkę rzeczy. Okej. Na razie jest wszystko gites. Zaczęła się zima. No super. Czemu konik na zewnątrz śpi? Duszek. Aha. No dobrze. Produkcja. Miejsce. Meble. Miejsce snu dla zwierząt. To ty sobie śpij gdzieś tu na przykład. Wesele! Wesele, wesele.
Kto z kim i gdzie? To Kuraj i Dark Lucyna. Lucyna. Mamy miejsce w ogóle gdzieś do imprez i takich, powiedzmy, różnych rzeczy. Obszary. Gdzie to było? Struktura? Nie. Produkcja. Huta elektryczna, stół kamieniarski, piec, kuchenka. Patrzę, co jeszcze ewentualnie można zrobić. Turbina, przełącznik. Koksownik to może nie. Jak już tu jestem, to tu można by doniczkę dać. Po doniczce. Różne. Miejsce imprez. Miejsce ślubów. To tu będzie miejsce ślubów w tym miejscu. I miejsce imprez będzie po drugiej stronie. A też obok. W jadalni ma być wszystko. Ile oni mają lat? <laughs> Nie wiem. 27, 16, 28, 25. Dobra, ty żyjesz tutaj? Na zewnątrz nie ma problemu. Minus 6 i koń ma gęstą sierść, to jemu nic nie ten. Ale będzie miał pudełko tutaj w środku. Okej. Wszyscy parki mają. Tu mamy jakieś zlecenia? Nie. Czy coś jeszcze ewentualnie uszyć czapkę zimową? Nie wiem, czy w ogóle tak naprawdę potrzebujemy. Można by 4 czapki zimowe dać. Natomiast to mnie bardziej interesuje, to Kuraj. Zamiast prowadzić badania na razie może... Kurczę, drewna nie mamy. Okej. To trzeba zrobić jakąś większą wycinkę. Tu możecie zrobić coś takiego. Mistrzowski przedmiot. Doniczka z drewna mistrzowska. Wow. No to akurat super. Tak w ogóle to ja bym jeszcze zrobił parę rzeczy. Zasilanie? Nie. Akumulator mamy. Meble. Stoły mamy, fotele.
Parawan. Regały można by też wyposażyć im, bo to chyba zwiększa piękno. Wartość rynkowa, masa, opis, nic nie mówi. Nic nie jest powiedziane. Komodę można by im dać. Ze srebra. Z piaskowca ile czego mamy? Najwięcej mamy marmurowa komoda. Tu możemy zrobić jedną komodę. Ty masz takie coś. Tu możemy zrobić drugą komodę. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak na razie mieszkacie. Co tu się stało? Meteoryt, ruda złota. Wow, może się złoto da sprzedawać. Dobra. Panie i panowie, nie będziemy robić harf, tylko wydobędziemy to. Ktoś jest górnikiem? Feniks i Dark Lucyna. Dawać. Złoto można sprzedać. Stolik nocny też, ale regał w sumie też. No, można rzeczywiście dużo rzeczy teraz porobić. Upiększajmy im meble. Stolik nocny gdzie jest? Pudełko, stołek, stolik nocny. No tu mają grzejnik. No to tak się tu nie zmieści. Może tak, to... O, to będzie bardziej pasowało. Doniczki mają wszyscy. <laughs> Kurczę, gdzieś. Do pożar. Coś się spożarowało. Co ty robisz, banan? Zbierasz sadzonki ryżu, dobrze. To kuraj gdzieś ty jest. Tutaj. Weź, posprzątaj ten brud. Dark Lucyna. Gaś ogień. Banan. Dobrze. Feniks, ty nie idziesz na spacer, tylko przenieś złoto. Dobrze. Czy możesz odbudować tą pułapkę? Nie możesz. To kuraj, co robisz? To ty też nic nie jesteś w stanie zrobić. A banan? Feniks. Przeniesiesz to złoto, to może byś te pułapki odtworzył.
Granitu znowu zaś nie mamy. Wapienia, łupku. Bloki granitu. Tak, ty posiłek musisz robić. Feniks. Granitowe bloki potrzebujemy, bo to pewnie do tego jest tutaj używane. Nie, z marmuru. Gdzie ty idziesz i co idziesz robić? Aha. Komodę z marmuru robisz. Tu jeszcze bloków granitu brakuje. Okej. Przedmiot ze złota. No ja wiem, że będzie lepiej robić przedmiot ze złota, natomiast tu w ogóle mamy jakieś takie... A, to się nie zepsuje. Szczególnie w zimie. Przedmiot ze złota. Co można by tu zrobić? Chciałem harfę zrobić, tylko się nie bardzo... O, kupiec w tym momencie. To nie zdążymy nic zrobić. To tutaj się robi zlecenie... Bloki, bloki, bloki. Nie. Gdzie możemy robić rzeźby? To musi być specjalne do rzeźbienia coś. Miejsce rzemiosła to nie. Stół rzeźbiarski, no właśnie. To by trzeba było gdzieś dać, tylko nie mamy miejsca. No tu by było dobrze, tylko nie ma gdzie lampy postawić. Więc jeszcze jednego pomieszczenia nam w sumie brakuje. Chyba że tutaj go postawimy. Zrobiłbym tak. Tak i tak. I zaplanujemy tutaj takie małe pomieszczenie. Nie, to tutaj nie możemy pomieszczenia zrobić, bo tu jest klimatyzator. Gdzieś muszę pomyśleć o jakimś pomieszczeniu. No, chyba że tutaj będziemy mieli. Tylko trzeba by tu znowu ogrzewanie włączyć, to też nie jest dobre. Chyba że tak, drewna, czego mamy najwięcej? Niczego nie mamy najwięcej. Drewna mamy dużo. Ściana z drewna. Można tak zrobić. Drzwi z drewna. Lampka.
No i ogrzewanie tam niestety trzeba robić i to jest pewien problem. Można by tutaj też rozbudować to. Może rzeczywiście tak będzie lepiej. Gejzer obudować. No można by obudować gejzer generalnie rzecz biorąc, tylko że tutaj jakieś pomieszczenie zrobić do tego gejzeru. Tutaj chciałem coś innego, ale w sumie i tak ładnie tutaj nic nie zrobimy. Więc poza tym z czasem tutaj mamy, właśnie nie obudujemy gejzeru, bo bym musiał przesuwać cały wiatrak, więc to na razie tego nie zrobię. Tu bym zrobił pomieszczenie, tylko tak. Marmuru mamy mało. W ogóle z drewna musimy chyba szybko zrobić, bo nie wyrabiamy z produkcją innych rzeczy. Jakbym zrobił coś takiego. Drzwi automatyczne z drewna. O, ja w ogóle nie pamiętałem, że mamy automatyczne drzwi. Można by to w ogóle poprzerabiać, wszystkie drzwi na automatyczne. Tylko trochę mi się nie chce <laughs> na razie tego wszystkiego zmieniać. I tu można by dać kolejne pomieszczenie, które będzie do... W zasadzie to jeszcze nie tak. Jakbym to zrobił tak, to troszkę nam zakłóca tutaj pewne rzeczy, ale będziemy mogli tutaj zrobić wentylację i stąd to ciepło się będzie dostawało. A, kupiec gdzieś jest. Gdzie jest kupiec? No nie mamy co sprzedawać. Czy ktoś jest w stanie coś sprzedać? Gotuje dobry posiłek. Później będziesz gotował. Zrób to w końcu przynajmniej, żebyśmy jedną rzecz mieli do sprzedania. Zadanie wygaśnie za 9 godzin, ale to jest guarding, ale tego nie chcę, guarding. To kuraj, ty coś w ogóle robisz, czy nie? Robisz. No może jedną przynajmniej zrobisz. <clears throat> Kto ma największe umiejętności?
Badacz, artysta, kowal, górnik. Nie to. Te umiejętności. Postać. Intelektualne, społeczne. 3, 2, 0. Coś słabo. Nie. 8. Społeczne ma najwięcej to Kurej w sumie. Nie. Feniks 5. Ja nie na to patrzyłem. 6. Dobra, Dark Lucyna. Coś przehandlujemy może. A, że komponenty kosztują te drzwi automatyczne. To przynajmniej jeden będzie, jedne drzwi. Komponentów mamy na mapie, to też nie jest tak tragicznie. Możemy je wydobywać. Dobra, Dark Lucyna będziesz handlować za chwilę. Tak, skończ tą jedną harfę i... Ile ci do tej harfy zostało? O rany, jak to długo czasu trwa. Gruczeń. Jakie oni mają tutaj te? Kto jest głodny? Aha, bo ty masz priorytetowe jakieś pewnie zadanie. Skończyłeś? O kurczę, jak jedzą tutaj u nas. Dobra, to Kurej, musisz to skończyć. I będziesz wolny. O, jest nasza pierwsza harfa. Dobra, już wystarczy. Dark Lucyna. Wiesz co, muszę cię obudzić. Co oni mają? <laughs> I ile my mamy w ogóle, co możemy sprzedać? Bumalopę nie chcę kupować. Pemikan, komponenty. Co w ogóle możemy w drugą stronę sprzedać? Komponenty nie. Noży ze stali mamy trochę, ale one niewiele kosztują, więc to nic nie daje. Maczugę możemy sprzedać. Krótki łuk to bym nie sprzedawał. Spodnie bym też nie sprzedawał, bo się mogą przydać. Złoto.
To możemy sprzedać. 112, tą jedną harfę. A pytanie, co możemy od nich kupić sensownego? Czy oni w ogóle coś mają sensownego? Maczuga, maczuga, leki, komponenty. Nic nie mają. Akurat ci nie mają nic takiego fajnego. Włócznie, oszczepy, chusty wojenne. To nawet nie będę im sprzedawał tego. A, kichać ich. Niski stan żywności. Spoko. Tu jest w pomieszczeniu minus 5, nie powinno się tak zepsuć. To się zepsuje za ile? Nie zepsuje się. No właśnie, więc spokojnie. Żywności mamy dużo. Tylko brudno mamy wszędzie i to jest niestety problem. Tu są łagodne zimy. No to złoto możemy oczywiście pozbierać więcej. To będziemy mieli... Drewna mamy trochę. Gdzie jest drewno? Banan, co robisz? Wycina kamienne bloki. Dobra. Feniks, co robisz? A, budujesz. A możesz się zająć na przykład budowaniem tego? Ścianę z drewna spróbuj. Skończ nam to pomieszczenie tutaj. Dobrze. Prawie, prawie. Jeszcze tylko to jest do... Czy ty możesz to skończyć? Stali nie mamy? No proszę. Nie przypisano do tego. Stali nam brakło, rzeczywiście. A tak, bo to do tych drzwi automatycznych pewnie brakuje. Komponentów jeszcze trochę mamy, ale też się zmniejsza ich liczba. Czy już możecie to dokończyć? Możecie dokończyć.
Kolejna rzecz, jaka bym chciał, to będzie kratkę wentylacyjną w to miejsce. O, tutaj gadają sobie, mają imprezkę. To Kuraj, prowadzisz badania. Przerwę ci na chwilę. I produkcja. Stół rzeźbiarski. No wiem, że jeszcze jest na zewnątrz. Bo żeście jeszcze dachu nie zrobili. Ale z czasem zrobią. Spokojnie. Krematorium to nie, różne takie stele możemy zrobić. Bloki granitu. Ship landing beacon. Szafki z narzędziami. A. Ale bardzo dużo stali jest potrzebne do tego. Czy ty możesz skończyć to? Stali potrzebujemy. Dzik, samooswojenie. Oj, kurczę. No w ogóle zróbmy tak. Tych może na razie nie, bo tam i tak nie wejdziecie. Gdzie jest dzik samooswojenie? Zobacz miejsce. Dzik 1. Ktoś ma pomysł na nazwę dla dzika? To dajcie znać. To sobie dzika... Aha, tylko który to jest dzik 1? To jest dzik 1. Tresurę możemy zrobić do obrony. Jeszcze jedno pudełko będzie potrzebne. O, słoneczny rozbłysk. Wszystkie urządzenia elektryczne. No to będzie zimno nam niestety. I to może być drobny problem. Roślina uschła z poziomu zimna. Ojej. No trudno. Nie jest wam za zimno? Ale 9 stopni macie w pomieszczeniu. Nie jest tak źle.
Dobrze, że te parki zdążyłem zrobić. Hermiona, dzik Hermiona. Bardzo dobrze, dzik Hermiona. Gdzie są nasze zwierzęta? Mam nadzieję, że wróci tutaj do nas i nie przyciągnie kolegów. Znaczy kolegów może w sumie przyciągnąć. To jeszcze pułapki mamy niezrobione. To kuraj. Nie, to ty nie możesz budować. A to możesz budować? Kratkę wentylacyjną? Możesz. Feniks. Czy ty możesz tu bloki granitu? A tak, bo zużyliśmy bloki granitu na to. Wapienia 19. Marmuru, bloki wapienia ze złota.